Władimirec T-25A2. Poradnik dla ludzi, którzy nie wiedzą, jak się posługiwać traktorem. To tak, na początku trzeba... O, jest. Świeci się lampka. I teraz tak. Co dalej? Na razie tylko odpalam, nie. Normalnie to tutaj wiadomo. Tak, dobra. Tutaj, o, kierunkowskaz. Lewy. Z tyłu też działa. Tutaj prawy. Z tyłu działa. Dobra. Dalej. Światła. Jest. Działają. Tam nie widać, ale działają. Działa jedno co prawda, ale no. Krótkie. Długie. Tutaj jest od tego cypelek. Na razie jest takie postojowe. Wyłączamy, dobra. Kolejne. Dobra, no i palimy ruska. Trzeba, wiadomo, sprawdzić, obejść maszynę, czy żadnych kluczy nie ma. Tu jak widać jest czysto, skrzyneczka jest zamknięta. Tutaj. No i dobra, możemy odpalać. O. A, nie ma, tak nie ma. Trzeba jeszcze sprawdzić stan oleju. Tutaj nie wiem, czy to widać. Nie widać. Jest olej. O. Jest. Tyle. Jak widać. I tak. Jest tutaj gaz, jak widać. O, teraz jest wciągnięte. Ale koniec, nie dużo gazu, dobra. No i możemy. Widać. Pali pięknie. Palimy ruskiego, dobra. No i tak. Tutaj wajcha od wałka. Teraz się nie kręci. Teraz już tak. I teraz tak, sterowanie. Tutaj, jak mówiłem, Obroty są. Tak, żeby nie zgasł. O, dobra, teraz na odpowiednio. Tylko wiadomo, ręczny. Wajka od wałka. Jak już mówiłem. I dalej, tak, tutaj ten, o, tutaj jest. Nie pamiętam, co to było, ta. Tu jest wiadomo od podnośnika. Opuszczają się, nie wiem, czy to widać. A teraz pięknie się dźwiga. Wiadomo, trzeba tu ładnie wyśrodkować. Sprzęgło z zapłonu. Dźwięk. Kierunkowskazy tutaj. Tutaj nie wiem, nie działa. Światła tylne wyłączone. No. A żeby zgasić, prosta sprawa, wystarczy tak. I teraz dziękuję za oglądanie.